Co się z wami dzieje, gdy wchodzicie do domu, do domu rodzinnego? Co się z wami dzieje, gdy siadacie z mamą i tatą przy stole? Co się dzieje, jak słyszycie pewne treści, które zwyczajowo padają w rozmowach z rodzicami? To jest tak silna formuła energetyczna. Ludzie jeżdżą na ustawienia, yy, odtwarzają pewne rzeczy, szukają odpowiedzi w ustawieniach. Tymczasem naj, najbardziej, najsilniejsze ustawienie, użyję takiego skrótu myślowego, to jest po prostu stań ze swoją rodziną w jednym pomieszczeniu. Usiądź ze swoimi rodzicami przy jednym stole.
I się przyjrzyj sobie.
Posłuchaj dialogów, które, yy, które są uprawiane. Posłuchaj, co się z tobą dzieje, czyli nie wiem, żyjesz na co dzień w swoim domu, jedziesz do rodziców, poczuj, poczuj, co się dzieje z twoim ciałem. Jak się spinasz, albo jak zmieniasz swój sposób zachowania, albo jak sobie myślisz, rany, no znowu się to wydarzyło, no znowu coś, coś, coś przypłynęło, znowu mnie to wyrwało z mojego, z, z mojego ja, takiego, jakim jestem na co dzień. Warto się temu przyjrzeć, yy, tym relacjom z rodzicą również od tej, od tej takiej energetycznej zależności, jaka jest między nami, bo ona jest przepotężna, prze, prze, przepotężna i tak jak ty powiedziałaś, wpływa na wszelkie aspekty naszego życia, więc yy, yy, dla mnie akurat ustawienia są fascynującym, fascynującym narzędziem, ale nie trzeba chodzić na ustawienia, wystarczy świadomie siąść do jednego stołu ze swoją rodziną, a w szczególności z rodzicami.
Na każdy aspekt naszego.